Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.2 moda, który się nazywa Super Mario Mod i jest jakby grą w Super Mario Bros. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Super Mario Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj zaraz stąd pobieramy, stąd tutaj, ale jeszcze sobie zjedźmy troszkę w dół i tutaj są filmiki przedstawiające moda i tutaj jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo obrazków i takich różnych rzeczy, a jeszcze niżej, o, tutaj są wszystkie receptury craftingu, także tutaj sobie w to możecie wejść i popatrzeć, jakie są te receptury. Ok, no ale pobieramy, więc jedziemy sobie z powrotem w górę. No i tutaj stąd właśnie pobieramy. Tu klikamy na to i stąd pobieramy. Gdy mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.2. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 189. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera jeszcze non-premium, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 346. Potem wróćcie do filmiku 189 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.2. I uwaga, w filmiku 189 ja instaluję Forge'a z końcówką 968, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W tej chwili wersja rekomendowana ma numer końcówki 1060 i właśnie na taką wersję Forge'a będę instalowała tego moda. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba wejść do folderu %appdata% przez roaming i wynaleźć folder .minecraft i ten folder sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja Super Mario Mod.
Ok, to teraz zainstalujemy, skoro już mamy skopiowane. Co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy Super Mario Mod do folderu mods. Mamy tutaj, jest zainstalowane, możemy zamknąć i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Oczywiście musimy odczekać, aż się uruchomi. Ok, mam Forge'a z końcówką 1060, tutaj również klikam Play i czekamy dalej, aż się uruchomi. No i jeszcze moment. No i jeszcze chwilka, już jest logo. No ok, i mamy moc. I szukamy Mario. Mario, Mario. Super Mario Mod jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. No i tutaj wszystkie bloki, które na tej stronie, z której pobieraliśmy moda, są pokazane, jak się je kraftuje. To tutaj te wszystkie bloki trzeba sobie poustawiać w jakiś tam sposób i przechodzić sobie taką platformówkę po prostu, nie wiem, żeby tam dojść skądś dokądś. O, i jak się podskakuje, to jest taki dźwięk. Ok, wchodzimy w E jak ekwipunek i tutaj mamy różne różnistości właśnie z tego moda. Jakieś kwiatki, jakieś coś tam. Nigdy nie grałam w Super Mario, więc nie umiem powiedzieć, o co tutaj chodzi. Tutaj są wszystkie bloki do zrobienia. Ok, trzymam nad tym strzałkę, klikam R i proszę bardzo, taki blok robimy z 9 kamieni i dostajemy 8 takich bloków. Tutaj jest jakiś empty blok. Klikam R i nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Tu jest jakiś decoration block. Takie 4 się dostaje z samych desek różnych.
Tu jest jakiś taki castle block. Też nie wiem, jak się go robi, bo klikam R i nic się nie dzieje. Tu jest blok taki. Też nie wiadomo, jak się go robi. Też nie wiadomo. To też nie wiadomo. To też nie wiadomo. Czyli po prostu trzeba spojrzeć tam w te recepturki na stronie. Ok, zróbmy sobie jeszcze Creative. I tutaj mamy właśnie Super Mario bloki i Super Mario pozostałe itemy. Z tego, co wyczytałam, to żeby właśnie jak się postawi blok jakiś, to żeby go zniszczyć, to trzeba użyć taki młotek. Inaczej się podobno tych bloków nie zniszczy, ale wszystkiego się dowiecie właśnie z tej strony. Tutaj są jakieś monety. Monety się robi w ten sposób. Ze sztabki złota się dostaje 8 takich monet. Czerwone monety to 5 złotych monet daje 5 czerwonych i niebieskie monety 20 się ich dostaje. Z czerwonych monet dostaje się niebieskie monety. A to chyba nie 20 monet, tylko po prostu... A, nie wiem. Nie chcę was wprowadzać w błąd. No i tak to wygląda. Tutaj jest jakaś trampolina. Tak ją się robi ze sztabek żelaza i wełny jakiejkolwiek. I na trampolinie się skacze. I takie bloki się stawia. Ej, nie ten, nie ten. Nie ten. Tu, tu. I tutaj mamy trampolinę. Znowu nie to. I można sobie tutaj skakać na trampolinie. Czyli jak widzicie, mod działa, tylko trzeba sobie po prostu stworzyć swoją jakby wersję platformy i tak dalej, i tak dalej. Właśnie używając tych bloków wszystkich. No i można się tam bawić, coś się zdobywa, jakieś punkty, jakieś nie wiem co. W każdym razie, jak widzicie, mod działa, nic się nie crashuje, podskakujemy sobie na trampolinie. Zatem ja kończę, a wy oczywiście oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, wchodźcie na nowego bloga, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami trampoliną, tymczasem pa pa.
L L L L L L L L L.